Zrobiłam sobie w końcu fajną ścianę w tle i stwierdziłam, że chcę na niej nagrywać. A dodatkowo patrzcie, trąbiłam o tym cały czas. Jeszcze nie umiem tego używać, także troszeczkę tak cień mi leci, ale dobra, nauczę się. Kupiłam blendę, mam nawet tło kupione, chociaż jeszcze nie wiem, w jaki sposób miałabym go do końca użyć. Natomiast myślę, że się troszeczkę poprawi. Jeżeli chodzi przynajmniej właśnie o światło. Jeżeli chodzi o dźwięk, to myślę, że na razie nie. Dalej nagrywam telefonem albo moim super aparatem. Jeszcze się gubię, ja jeszcze nie umiem tak rozmawiać sama z sobą do, do aparatu. No. Dźwięków w tle może być strasznie dużo, bo krzesło mi okropnie skrzypi, a nie mam innego. Króliki są, widać nawet kawałek klatki, o, tu. I one sobie tam biegają, więc mogą wydawać wszelakiego rodzaju dźwięki gryzienia, tupania. Chyba nawet tupnął w tym <laughs> momencie. Dodatkowo Oliwka robi coś w kuchni. Ściany mamy cienkie, wszystko słychać, super, naprawdę, cieszę się, lepiej nie robić imprez. Jeżeli chodzi w ogóle o dzisiejszy odcinek, kurczę, biorąc pod uwagę wasze wszystkie pomysły, które daliście mi na Instagramie w sumie, na TikToku aż tak dużo nie, to właśnie sporo osób prosiło o Q and A. I stwierdziłam, że zrobię takie dwa, póki co, gdzie będą pytania najpierw z Instagrama, a potem będą pytania z TikToka, jeżeli w ogóle ktoś na tym TikToku mi pytania jakiekolwiek zada. Bo za każdym razem, jak robię jakiś filmik e, o YouTubie do TikToku, to ma praktycznie zero wyświetleń w porównaniu z innymi, także jakoś ten YouTube umyka. Dodam jeszcze, że totalnie się nie przygotowywałam do tego filmiku, także będę odpowiadać na te pytania na totalnym spontanie. Troszeczkę ich jest. Używam drugiego telefonu, bo tamten nagrywam. No i zobaczymy. Yeah. Właśnie się zorientowałam, że jeżeli chodzi o moją super ścianę, jak ktoś uważa, że jest brzydka, to nie piszcie, bo się mi zrobi przykro, ale brakuje mi czegoś tu. Jest biała dziura. Od początku mam tutaj, ej, właśnie pytanka są z Instagrama. Żeby nie było, że sobie wymyślam, kurczę. Ulubiony film, ulubione anime. To będzie ciężkie. W sensie, jeżeli chodzi o anime, to chyba za każdym razem odpowiadam Owari no Seraph. Mam straszny sentyment do tej serii. Nie jest jakoś mega super wybitna, ale bardzo je lubię, bardzo lubię Mikę. Może też przez to, że robiłam wiele razy jego cosplay, nie wiem, ale no Owari no Seraph siedzi w moim serduszku głęboko. <laughs> Także nawet zaczęłam zbierać mangi, ale się poddałam, bo ich było dużo i no dość kosztowne hobby zbierania mang. Jeżeli chodzi o film, to zupełnie nie umiałabym wybrać ulubionego filmu, bo no w sumie dużo oglądam. Ale tak ogólnikowo mogę powiedzieć, że wolę różne bajki, animacje niżeli filmy. I całe życie spędziłam na Timie Burtonie, więc mam duży też sentyment właśnie do Tima Burtona, kocham Tima Burtona i w ogóle i filmy, Tima Burtona i właśnie animacje, zwłaszcza animacje Tima Burtona, to jest po prostu życiowa miłość, naprawdę. Możecie mi napisać, czy wolicie oglądać filmy, czy bajki. Ja mam dwadzieścia lat i wolę oglądać bajki. A to chyba mi tak zostało po prostu, bo właśnie interesowałam się kiedyś animacją, animacją poklatkową, także ta miłość do animacji bajek mi została strasznie. I kiedy pierwszy raz pofarbowałam włosy? A nie wiem w sumie. Dość późno. To było pewnie w gimnazjum, ale takie późniejsze gimnazjum. Pierwszy raz zafarbowałam na brązowo, a później już poszło. Czarne, niebieskie, fioletowe chwile miałam takie. Białe, szare. Różowych jeszcze nie miałam i chciałabym. Zielone też miałam, ale to przez to w zasadzie, że właśnie te niebieskie tak mi schodziły. Czy rodzice zabrali mi kiedyś telefon za złą ocenę? Hmm, ciężko stwierdzić, w sensie chyba nie. Ja telefon dostałam ogólnie dość późno, pamiętam. To była czwarta albo piąta klasa podstawówki, chyba piąta nawet. I wszystkie dzieci już telefony miały, także no. A w podstawówce bardzo dobrze się uczyłam, także nie było mnie za co w zasadzie karać. W gimnazjum to już ten poziom nauki zszedł dość mocno, ale to już um, chyba byłam starsza po prostu i zabieranie telefonu nie miało sensu. A rodzice i tak mnie dość mocno tak, e, że tak powiem, kontrolowali. Cześć mamo, cześć tato, wiem, że mnie oglądacie później. Więc może nie tyle co telefon, co na przykład internet mi wyłączyli. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiem, ale aż tak źle mi nie było, od razu mówię. Ciężko byłoby mi dać szlaban na cokolwiek typu, nie wiem, szlaban na wychodzenie, bo raczej też nie wychodziłam, siedziałam w domu. Laptopa też długo na przykład nie miałam, to też ciężko było mi dać szlaban na komputer. Jak długo masz już swoją drugą połówkę i jak się poznałyście? Chyba najprostsza historia, poznałyśmy się na konwencie. A ile jesteśmy już razem? Z dwa lata, a znamy się trzy albo cztery, cztery chyba. Coś takiego. To była bardzo długa droga, że tak powiem. <laughs> Naprawdę. Wszyscy dookoła wiedzieli, że my będziemy razem, ale my nie. My totalnie. W ogóle nie myślałam, że my się jakkolwiek nawet lubimy. A ludzie dookoła już nas shipowali, że tak powiem. Czy mam rodzeństwo, a jak tak, to ile? I się znowu wiercę. Mam siostrę. Mam młodszą siostrę, ma lat dziesięć i jest fajną siostrą, myślę. <laughs> Pamiętam, że się bardzo cieszyłam, jak się dowiedziałam, że będę miała siostrę i właśnie też bardzo się cieszyłam, że to będzie siostrzyczka, babskie neurony. No. <laughs> No ale jesteśmy, myślę, że totalnie różne. Ja jestem introwertykiem, ona jest ekstrawertykiem, ja miałam blond włosy, ona ma brązowe włosy, więc totalnie dwie różne osoby. Ale myślę, że to też jest mega fajne właśnie, że, że jesteśmy właśnie różne. Taki fun fact, jak byłam młodsza jeszcze, bo teraz już nie mieszkam właśnie z rodzicami i z siostrą, ale jak byłam młodsza, to ja się bałam na przykład iść, nie wiem, chleb kupić i szłam z, właśnie z siostrą i ona, o dziesięć lat młodsza ode mnie, zamawiała na przykład przy kasie. Także, no, dziękuję Ci. <laughs> Lowki, lowki.
Gdzie kupujesz te wszystkie słodkie ubranka? W lumpeksach. Naprawdę. dziewięćdziesiąt procent mojej szafy to są lumpeksy, szmateksy. Czasem AliExpress. Czy planuję mieć dzieci? Tutaj też się to pytanie powtarzało. Nie wiem. Myślę, że jestem jeszcze za młoda, żeby w ogóle o tym myśleć. W sensie, no mam dwadzieścia lat, mogłabym mieć już dzieci, ale, ale nie chciałabym. Na pewno na chwilę obecną bym nie chciała. Natomiast jeżeli miałabym się na dzieci zdecydować, to na pewno bym wolała adopcję. W sensie nie chciałabym rodzić, jakkolwiek to nie brzmi, ale myślę, że wolałabym adoptować dziecko z tego względu, że no dużo dzieci po prostu czeka na ten dom. Ale czy kiedykolwiek do tego dojdzie, nie mam zielonego pojęcia. Może, nie wykluczam, ale raczej nie czuję takiej potrzeby przynajmniej. Mam zwierzęta i, i jest mi na razie dobrze z tym, co mam. Tak. <laughs> Co myślę na temat firmy Apple? Nie wiem, bo nie mam. Mam Szajszungi zawsze. Zresztą teraz sobie mam Xiaomi, ale jakoś nigdy jabłuszka nie miałam. Na TikToku opowiadałeś, że dziadek pomagał Ci w cosplayu. W którym najbardziej? W Kirito. Myślę, że chyba najbardziej w Kirito. Kirito był moim pierwszym cosplayem i bardzo mi pomagał. Babcia też mi pomagała tam właśnie z szyciem. Trochę jeszcze nie wiedziałam do końca, co robić, także nie mogłabym powiedzieć, że to jest cosplay, który ja zrobiłam sama. Mogę powiedzieć z ręką na sercu, że to jest cosplay, który wygląda ładnie, który został zrobiony bardzo dobrze, ale właśnie miałam bardzo dużą pomoc dziadka. Pomagał mi w mieczu bardzo. Właśnie, jako że jest rzeźbiarzem, to z drewna po prostu. O dziadku w ogóle mogłabym też kiedyś chętnie zrobić coś. Myślę, że to jest człowiek, którym można się inspirować faktycznie. I ma bardzo ładne rzeźby. Jaki masz naturalny kolor włosów? Taki. Nie no, nie. Bardzo bym chciała, żeby nie farbować i mieć takie. Ale nie, <laughs> mam jasny blond. Czy spotkałam się z nieprzyjemnym cosplayerem z Boku no Hero albo Danganronpy na konwencie? Nie wiem, właśnie myślę teraz, ale chyba nie. Może dlatego, że ja po prostu konwenty spędzam ze swoimi znajomymi i raczej z innymi, co wymienię może dwa zdania, przytulę się i pójdę dalej. Wśród moich znajomych wielkich fanów Boku no Hero w sumie nie ma. Chociaż przyznam się, że często boję się takich fandomowców, że tak powiem. To znaczy, ja na przykład mam taki problem, że oglądam daną serię i potrafię nie pamiętać nic, ani jednego imienia, ani jednej, nie wiem, nazwy, cokolwiek. Owari no Seraph kocham całym serduszkiem, a pamiętam może trzy nazwiska. I jakbym miała rozmawiać z kimś, kto po prostu siedzi w tej serii tak naprawdę mocno i wiem, że będzie się strasznie denerwował na przykład z tego, że nie wiem, że właśnie nie pamiętam tych nazw, że zaczniemy wyzywać od pozerów, od nie wiem, kogokolwiek, bo tak, takie osoby są, to ja bym się strasznie bała rozmawiać i po prostu właśnie przez to też nie rozmawiam w sumie z ludźmi o anime.
Pamiętam jedną dość przykrą sytuację w sumie, że robiłam z Touken Ranbu cosplay i tu mam straszny problem. W Touken Ranbu są tak trudne te imiona, zwłaszcza, że jeżeli chodzi w ogóle o grę, to ja miałam problem w ogóle jakkolwiek, żeby w nią zagrać, także ja może dwa razy miałam okazję w nią zagrać. Pamiętam, że mnie jedna osoba właśnie zaczepiła, jakimś tam tekstem rzuciła o mieczach. Coś mnie spytała i ja nie wiedziałam, co odpowiedzieć po prostu. Jakoś tak nie, naprawdę nie, nie pamiętam do końca tego pytania, ale nie zrozumiałam go. Dopiero jak ona mi powiedziała, Jezu, kolejny ktoś tam i poszła sobie, to zrozumiałam, o co mnie pytała i było mi strasznie głupio, bo później strasznie się źle czułam, aż w ogóle się przebrałam z tego cosplayu na inny. Także no staram się unikać po prostu takich sytuacji. Czy lubię pierogi? Jak tak, to jaki smak najbardziej? Pierogi są super. Nie wiem, ruskie, kocham ruskie na pewno. Mama Oliwki robi pyszne pierogi natomiast, ze szpinakiem na przykład. Od czego lub kogo zaczęły się cosplaye? To zależy, jakbym chyba zinterpretowała to pytanie. Cosplay zaczęłam od cosplayu Kirito. Ale generalnie taka geneza cosplayu u mnie była taka, że poszłam po prostu na konwent. Zaczęłam się interesować anime, poszłam na konwent. Ja nawet nie wiedziałam, czym jest cosplay. I jak zobaczyłam ludzi tam tak poprzebieranych, tyle... Po prostu cosplay łączy tyle różnych artystycznych rzeczy i szycie właśnie, i klejenie, różne malowanie. I jak zobaczyłam po prostu na konwencie to, to mi szczęka opadła. Stwierdziłam, że strasznie, strasznie chcę właśnie spróbować tego cosplayu i... No i tak to po prostu poszło. Ja tam miałam później przerwy, chciałabym kiedyś zrobić osobny filmik w ogóle o cosplayu, bo ja się wkręciłam w niego, ale w negatywny sposób w pewnym momencie się wkręciłam. Aczkolwiek to już właśnie na dłuższą taką historię i chciałabym kiedyś o tym porozmawiać, żeby wszystko traktować jednak z dystansem, bo mi tego dystansu brakowało i no troszeczkę w życiu sobie popsułam przez ten cosplay, myślę. Dużo zyskałam, ale też sporo straciłam, także no. <laughs> Co myślisz o tym, że tyle twoich widzów cię crashuje? <laughs> Pytanie do obu pań. To ja mogę sądzić. No, miło mi jest, jak ludzie piszą mi komplementy na pewno, ale nie myślę, żebym była jakimś nadludziem, żeby mnie nie wiadomo jak kochać i uwielbiać i żebym była nie wiadomo jak cudowna, bo jestem jak każdy inny człowiek, mam swoje wady, mam swoje pryszcze na twarzy i w ogóle, także no. Jaki kraj chciałabyś odwiedzić, a może zamieszkać? Czy planuję się wyprowadzić? Ogólnie nigdy nie planowałam się wyprowadzać, byłam całym serduszkiem tutaj w Polsce, a w, troszeczkę w obecnej sytuacji już e, biorę to pod uwagę. Mam plan w te wakacje w sumie jechać do Holandii na przykład. Bardzo dużo osób mi mówi o Holandii, jaka jest super. Jeżeli chodzi o odwiedzenie, to chciałabym to wiecie wszystkie. Japonia, Korea, Chiny, chciałabym bardzo zobaczyć, pojechać faktycznie tam. Całkiem sporą ilość krajów w sumie odwiedziłam, chociaż bardziej za bąbelka, więc nie pamiętam. Pamiętam, jak byłam w Dublinie, także właśnie te okolice bardzo lubię. Chciałabym tam wrócić kiedyś, zobaczyć jeszcze raz. I okolice Norwegii też byłam kiedyś i chciałabym tam na pewno kiedyś wrócić jeszcze. Jeszcze raz po prostu poczuć ten klimat tam, bo bardzo lubię. Do jakiej akademii sztuki chodziła najwybitniejsza artystko na świecie? Do Akademii Sztuk Denerwowania Wszystkich? Do Akademii Sztuk Nierobienia Nic? Czy lubię bubble tea? W sumie tak. Ale nie kocham aż tak, żeby kupować, bo w sumie nie jest tania. Ile masz lat, jak zaczęła się twoja przygoda z cosplayem? Od ilu lat jesteś cosplayerką? Lat miałam czternaście albo trzynaście, jak zrobiłam pierwszy cosplay. Na pytanie, ile lat robię cosplay, to jest ciężko odpowiedzieć, no bo w tym momencie mam lat dwadzieścia, więc teoretycznie sześć siedem lat. Ja miałam bardzo długą przerwę. Z dwa lata na przykład totalnie cosplayu nie robiłam. Pierwszy cosplay robiłam w zasadzie rok. Drugi cosplay też robiłam w zasadzie prawie rok, bo to też jeszcze takie początki, to wiecie, powoli wszystko szło. Także, no ja tak dużo cosplayu aż w życiu nie zrobiłam. Teraz wróciłam po dwóch latach właśnie przerwy do cosplayu i też mam strasznie mało czasu. Bardzo mnie boli to, bo bardzo lubię i nie wiem, ręce aż mi się po prostu telepoczą, że nie mogę robić. Czy będę na Pyrkonie w Poznaniu? dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam wielką nadzieję, że tak. Bardzo mi brakuje konwentów w tym momencie, także no. Jak będzie w ogóle jakiś konwent się odbędzie i na nim będę, to będę dawała znać. I pewnie na TikToku, i pewnie na Instagramie, także no. Jak poznałam TikToka, jak długo nagrywam na TikToku, o kurczę. Nie wiem. Założyłam go dlatego, że widziałam, że tam jest dużo śmiesznych kotków i piesków. I na początku po prostu oglądałam kotki i pieski. Myślałam, że będę nagrywać, naprawdę. A później pomyślałam, że w sumie czemu nie, coś tam o cosplayu. A ha, zaczęłam o cosplayu, się content trochę musiał zmienić, bo nie było czasu na robienie cosplayi, ale mam nadzieję, że wrócę do contentu cosplayu. Trzeba byłoby przeskrolować TikToka, zobaczyć, kiedy dałam pierwszego, ale też tam dodawałam tak rzadko, później dopiero tak często. Także. Jaki był twój ulubiony cosplay, który robiłam? To jest też ciężkie pytanie w sumie, bo jestem bardzo krytyczna wobec siebie, aczkolwiek myślę, że najbardziej tak się faktycznie postarałam z Miką, ale może ze względu na to, że robiłam go aż trzy razy, bo za każdym razem byłam niezadowolona i powtarzałam go po prostu do tego momentu, aż stwierdziłam, że może być. To nie jest jeszcze to, co bym chciała i mam nadzieję, że w końcu dojdę do takiego momentu, że będę zadowolona, ale już powiedziałam, że no dobra, jest w miarę okej.
O matko, pytanie keczupa. <laughs> Czy chciałabyś zmienić kolor włosów na na przykład jakiś nienaturalny typu róż? Ogólnie wydaje mi się, że takie białe włosy są mimo wszystko nienaturalne. I tak, z jednej strony bym chciała farbować i bawić się dalej, z drugiej strony tak bardzo mi się podoba ten kolor, że nie mam serducha go zmieniać po prostu. Ukochane jedzonko. Słodycze! Ja kocham strasznie słodycze. Babeczki, ciasta, ciasteczka, jejku, a... Jestem wielką fanką słodyczy, naprawdę. Ja mam... Oli... Oliwka mi czasem mówi, że mam dwa żołądki jak krowa. Bo potrafię nie dojeść obiadu albo praktycznie go nie zjeść, a zjeść y, dwa razy większą porcję słodyczy. To pytanie też padło parę razy. Jak się w końcu nazywam? siedem liter ma moje imię i zaczyna się na N. Jak masz na imię? Dalej chcesz, żeby ludzie nazywali cię Hiro? Kiedy chcesz się podzielić prawdziwym? <laughs> W sumie ja bardzo długo nie lubiłam tego przezwiska, w sensie jakoś nie, nie, nie lubiłam tych anime mango, że tak powiem. Jakoś to przyszło z Kyukai no Kanata, uznali ludzie, że jestem bardzo podobna z charakteru do Hiromiego Nase. Nie powiedziałabym, szczerze powiedziawszy. Może wtedy bardziej, w tym momencie raczej niekoniecznie. Możecie powiedzieć, co sądzicie, jeżeli znacie postać Hiromiego, czy faktycznie jestem do niego podobna. Ciężko mi stwierdzić. No ale w sumie tak, nigdy się nie przedstawiłam wam tak do końca. <laughs> W sumie powinnam od tego zacząć tak naprawdę. Dzień dobry. <clears throat> Czekajcie. <clears throat> O nie, rozczapirzyłam. Dzień dobry. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Natasza. O, nóżki mi strasznie ścierpły. W sumie z takich e, najbardziej powtarzających się pytań to odpowiedziałam na wszystkie. Nie chcę też tutaj za bardzo przedłużać. Myślę, że całkiem sporo informacji nowych przyszło. <laughs> Myślę, że to już byłoby na koniec na tyle. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Jak nie, to rozumiem. Życzę wam w takim razie wszystkim miłego dzionka i nie wiem, zachęcam do subskrybowania, <laughs> lajkowania, wpadania na TikToka, wpadania na Instagrama. Do zobaczenia w następnym filmiku. Już nie mogę usiedzieć na tym skrzypiącym krześle. Wszystko mnie już boli, naprawdę. Dziękuję, wychodzę.